Cześć, cześć, dzień dobry. Witajcie w sobotę w bonusowym filmie. Ostatnio prosiłam Was o radę, co można zrobić, aby torebka przestała śmierdzieć taką stęchlizną. Dostałam kilka rad, natomiast po rozmowie z Moniką bez budżetu doszłam do wniosku, że jednak chyba faktycznie warto jest ją zwrócić i dostałam kasę. Stąd też to nasze dzisiejsze spotkanie. Rozłożymy sobie tą kasiorkę do wyzwań. Nie ukrywam, że jest mi trochę szkoda, bo <laughs> ja chciałam tą torebkę, a nie pieniądze, no ale może uda mi się wysznygrać coś nowego, coś innego, co nie będzie śmierdziało. Dobra, z tych pieniędzy chciałabym załadować troszkę do challenge'u dziewczyn, tudzież Moniki, bo to ona stworzyła to wyzwanko. I tak jak mówiłam, ja będę odkładać tyle pieniędzy, ile jest pierwsza cyfra. Czyli jak mamy 5538, odkładam do koperty 5 zł. Czyli mamy 5 plus 4 plus 5 plus 8 plus 6 plus 8 plus 3 plus, <gasps> źle, 5 plus 4 plus 5 plus 8 plus 6 plus 8 plus 5 plus 5 plus 5 plus 6. Razem 57 zł, co nie oznacza, że będę chciała jak najmniej kroków robić, żeby jak najmniej wsadzić do koperty. No ale po prostu mam tyle wyzwań, tyle zobowiązań, że chociaż coś postaram się wrzucić do tego wyzwania. Dobra, 57 zł ląduje do tego wyzwanka. 20, 40, 50, 5, 6 i 7. 57. Tu mam kopertkę. Na co pójdą te moje kroki, to jeszcze nie wiem. Nie będę na pewno tego wyzwanka wydawać na siebie, no bo w jednym z segregatorów mamy wyzwania dla mnie i dla mojego męża osobno, więc może to pójdzie na kredyt, może na dom, może na samochód, jeszcze zobaczymy. Dobra, sobie tylko zaznaczę ptaszkiem, że do tego momentu już pieniądze zostały odłożone.
Dobra, to by było jedno. Mogę Wam się pochwalić, że w końcu doczekałam się stojaczka. Jeszcze nie rozpakowałam go. Mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania. Dobra, tu mamy 60. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 5. Chciałabym załadować poduszkę bezpieczeństwa. Oj. Poduszkę bezpieczeństwa, bo w tym segregatorze jeszcze to nie było ładowane. Może 18, a tu mamy który? 17. Nie, dobra, tych jeszcze nie. Mój drabak, mój drabak. Tu są jakieś rzuty kostką? Nie. Dobra, wezmę sobie mój zeszycik, aby nie nabałaganić. Dobra, jedziemy z tym koksem. 7. Jeżeli Was trzęsę, to przepraszam, bo na razie jestem jeszcze, jak mówię, na tym starym moim zestawie stickerowo, jak to powiedzieć? Wazon, Jezus, zapomniałam, wazon do kwiatów. Plus 4, plus 4, dobra, może tu. Czy wy to widzicie? 2 złote, plus 2, plus, może tu konika, 5, 5 złotych, plus 5, plus 18 już mamy. Aha, i przy okazji dziewczyny, <laughs> bardzo dziękuję za wasze zgłoszenia do wyzwanka personalizowanego plus 5. Jeżeli ktoś do mnie napisał maila i jeżeli komuś jeszcze nie odpowiedziałam, nie wysłałam, to bardzo przepraszam. To proszę się przypomnieć, bo mogło gdzieś zginąć w gąszczu maili. Oczywiście z chęcią przygotuję takie wyzwanko. Dobra, tu mamy 23. Dodamy sobie może 14 plus 14 plus 13 plus to już mamy 50 i tu mamy 50 i może dziesiątka plus 10, 60 złotych.
Dzisiaj mamy 11, 01 plus 60, suma 60, ok. 60 zł ląduje do poduszki bezpieczeństwa. I tylko sobie jeszcze zapiszę w moim kajeciku, że 60 zł poszło tu. I co byśmy sobie jeszcze zrobili? Wiecie co? Może nadgonimy trochę wyzwanka. To odłożę. Moje wyzwanko. Oj, jednorożec mi odpadł. Zagramy w kości. Zagramy w kości, ale te oszukane takie. 1, 4, 5. Dobra, mam 5 kostek, rzucam. Tutaj chodzi w tym wyzwanku, że dodajemy do siebie wszystkie oczka na kostkach. Czy mamy 10, 14. Może spróbujemy jeszcze raz. 14, 10, 21. 21 to mamy 35. Tu muszę sobie rozmienić, bo nie mam piątki. 35, tu kładę tak, tu wsadzam tak. I 35 ląduje do tego wyzwanka. Raz, dwa, trzy. No chodź tu. 35. I mamy jeszcze 15 złotych. 15 złotych. To może spróbujemy sobie na pralkę. Tu już nam niewiele zostało. Tu musimy też rzucać, ale to już są takie prawdziwe kości. 2,50. 2,50. Złoty 50. Próbuję trzema. Nic. Złoty 50. 3 złote. Złotóweczka. 2 złote.
2,50, a próbuję dwoma. 2,53. Ostatnie dwa. O, trzy piątki to jest 5 złotych. Dobra, zliczmy, ile tu mamy. 2,50, dodać 3, dodać 2, dodać 3, dodać 5. To już mamy 15,50. Dobra, ewentualnie jeszcze dołożę skarbonki. Złotówka i nic. Dobra, 15,50. Poczekajcie, może tu mam gdzieś jeszcze, o, mam. 15,50, dokładam, 50 wyciągam. 15,50, o, i skończyliśmy to wyzwanko. Czy ja tutaj dzisiaj mamy 11, mówiłam? Tak, 11, 0, pierwszy plus 15,50 to mamy 60, 70, 82, 50. Sprawdźmy, czy się zgadza. 50, 60, 70, 82, 50. Dobra. To wyzwanko kończę, odkładam do mojej skrzyneczki z wyzwaniami ukończonymi. Natomiast kasa leci do koperty celowej z praleczką. Dobra. I chciałam Wam jeszcze przypomnieć, że widzę nieśmiało zbliżamy się do 250 subów. Przy pierwszym moim rozdaniu mówiłam, że przy 100 subach zrobimy rozdanie i to rozdanie doszło do skutku. Oraz wspominałam, że przy 250 zrobimy kolejne rozdanie. Już przygotowałam sobie, poczekajcie, tylko sięgnę. Już przygotowałam sobie, są to wyzwania prototypowe. To będzie 12 wyzwań tych owocowe szaleństwo. Tak pokrótce Wam pokażę tylko. 2 złote, Dzień Babci Dziadka, Dzień Mężczyzny, matematyczne, konie, koty, kwiaty. No, tych wyzwań troszkę jest, chyba, o ile się nie mylę, 26 sztuk. I to będzie wszystko dla jednej osoby. Także 250 subów, robimy rozdanie, będziemy losować. No, ale to jeszcze musimy chwilę poczekać, bo jak sprawdzałam rano, to brakuje chyba jeszcze 4. Dobra, nie przeciągam. Życzę Wam miłego weekendu.
I co? Idę odśnieżać, bo nas zasypało i co chwilę sypie tak, że świata nie widać. A muszę jechać na zakupy. Buziaki, trzymajcie się, do usłyszenia niebawem. Pa!